Dziś kolejny temat natchniony przez kursanta na zasadzie, a bo mój instruktor mi powiedział. Tak, jeżdżę czasami, ponieważ mam inne samochody, no mam takie samochody, jakie są w moim mieście do zdawania egzaminów w Wordzie, to czasami też robię zajęcia z kursantami z innego miasta, z zaprzyjaźnionej szkoły, którzy w swoim mieście mają inny samochód, więc ich szkoła mają inne samochody i tak tylko, żeby jednorazowo się zapoznali z samochodem, którym będą zdawać egzamin, no to taką współpracę mam. No i to już dawno wyszło, nie? Że taka akcja, chodzi o to, że są takie pewne relikty przeszłości, czyli takie rzeczy, dwie takie rzeczy są, o nich dzisiaj powiem, które kiedyś były bardzo ważne, a dzisiaj jedna z nich się kompletnie zdeaktualizowała, a druga zostaje ważna. To są rzeczy, w których można przeczytać jeszcze w książkach o nauce jazdy z lat 60. No a to jest kolejna lekcja z cyklu Wsparcie w aucie. Ja się nazywam Kamil Banaśkiewicz i serdecznie zapraszam. Jadę z kursantem i zaparkowaliśmy równolegle tyłem i zaciągnął ręczny, rzucił na luz. Ja mówię, wyprostuj koła, bo tak jestem przyzwyczajony, bo wszyscy moi kursanci od razu to robią, a on tego nie zrobił, bo nie był moim kursantem. A on tak patrzy na mnie, mówi, ale czemu? No ja mu tłumaczę ogólnie, że koła w samochodzie zaparkowanym zawsze powinny być wyprostowane. To jest trochę kontrowersyjna teoria i nie zdziwię się, jeżeli ktoś się z tym nie zgodzi i powie, że przy parkowaniu równoległym trzeba skręcić koła w kierunku krawężnika. Jest taka szkoła. Ja osobiście uważam, że zawsze najlepiej, żeby samochód z jakiegoś powodu, jeżeli ruszy i pojedzie, wjechał w inny samochód, który stoi z przodu. I wcale nie uważam, że wjechanie samochodem na chodnik jest lepsze. A powody tego, dla którego samochód zaparkowany sam nagle zacznie jechać, może być dużo różnych. Więc tutaj jakby możemy się posprzeczać, ale nie tutaj i nie teraz. W każdym razie koła na pewno nie mogą być zostawione skręcone w kierunku jezdni, czyli tak jak w trzecim etapie parkowania równoległego. No ja mówię, no weź wyprostuj po prostu koła i mu to wytłumaczyłem. On mówi, a bo mi instruktor mówił, że nie można kręcić kierownicą, jak samochód stoi. Pytam się go, dlaczego? A no nie wiem, tego to mi już nie powiedział. No a że to znajomy instruktor, to dzwonię do niego i mówię, ej, słuchaj, ty tak ten każesz, nie mówisz, że nie można kręcić kierownicą, jak samochód stoi? A on mówi, no tak, wiesz, no co ci mam powiedzieć, bo mi po prostu szkoda opon.
No, więc dwie rzeczy. Przede wszystkim, kiedyś rzeczywiście mówiło się, było tak, że nie należało kręcić kierownicą wtedy, kiedy samochód stoi. Z dwóch powodów. Przede wszystkim kiedyś samochody nie miały wspomagania kierownicy i kręcenie kierownicą w stojącym samochodzie było bardzo, bardzo ciężkie. Dużo ciężej było zakręcić, trzeba było strasznie dużo siły wkładać w to, żeby zakręcić kierownicę w stojącym samochodzie, więc lepiej było nim choćby pomalutku jechać i wtedy to kręcenie już było dużo lżejsze, dużo łatwiej było zakręcić. Poza tym druga rzecz, rzeczywiście kiedyś opony były zrobione bardziej z plastiku. W sensie była zupełnie inny materiał był stosowany do produkowania opon. Dzisiejsze opony są tak, materiałoznawstwo ogólnie przeskoczyło 10 leveli wyżej, już jesteśmy praktycznie w kosmosie, przypominam. Więc naprawdę opony w samochodach nie ścierają się wcale i nie zdzierają się jakoś tam szczególnie bardzo od kręcenia kołami w miejscu. Więc tak, można, a czasami nawet trzeba, to znaczy wskazane jest i bardzo dobrze robi zakręcenie kół w miejscu, żeby sobie najpierw je zakręcić, a potem, czy też wyprostować, a potem dopiero ruszyć i pojechać. W wielu ciasnych manewrach typu jakieś zawracania na wstecznym ciasne albo właśnie parkowania na małych powierzchniach i w ciasnych miejscach bardzo ważne jest to, żeby kręcić kierownicą stojąc. I to eliminujemy, w sensie nie przejmujemy się tym. Jak trzeba, kręcimy stojąc, nie ma problemu. Kolejna rzecz i ta druga rzecz też jest reliktem przeszłości. Chodzi o zmiany biegów na skrzyżowaniach. Bo tak, zmiana biegu na przejeździe kolejowym to zawsze jest, to jest jeden z najpoważniejszych błędów, no nie, no wiadomo, że można wjechać pod pociąg na zamkniętym przejeździe, to jest jeden z najpoważniejszych błędów, a zdarza się tych wypadków na przejazdach, ja nie wiem, jak można wjechać samochodem pod jadący pociąg, ale można. Więc no, ale ogólnie zmiana biegu na przejeździe kolejowym, czy też zmiana biegu na skrzyżowaniu. I to wyniknęło, przynajmniej ja lata temu, wiele lat temu dowiedziałem się o tym pod względem takim, że w samochodzie może się zaklinować skrzynia biegów, czyli może dojść do awarii, do uszkodzenia skrzyni biegów i wskutek tej awarii samochód nagle stanie, bo mu się zablokuje skrzynia biegów i koniec. No to ten argument jest trochę jakby też już wybity, no bo już takie stare samochody nie jeżdżą po drogach, a nawet jeśli jeżdżą, to są zadbane, bo to są klasyki, utrzymane dobrze, remontowane, naprawiane i tak dalej. No nie wiem, nigdy nie słyszałem o tym, żeby była w samochodzie taka awaria, że się zaklinowała skrzynia biegów. Więc jakby tutaj ten argument według mnie odpada. Ale jednak zostają inne argumenty, które za tym nadal przemawiają. Chodzi o to, że zarówno przejazd kolejowy, jak i skrzyżowanie to jest takie miejsce, że jak się na nie wjedzie, to trzeba z niego jak najszybciej zjechać, żeby spędzić jak najmniej czasu na tym, czy to przejeździe kolejowym, czy to skrzyżowaniu. I teraz jeżeli zmieniasz bieg w samochodzie, to puszczasz najpierw gaz, wciskasz sprzęgło, zmieniasz bieg, a jeszcze jak jesteś początkującym kandydatem na kierowcę, czy początkującym kierowcą, zresztą to się każdemu może zdarzyć, wejdzie ci nie ten bieg, co chcesz, na przykład piątka zamiast trójki, albo w ogóle ci nie wejdzie bieg, bo zostanie na luzie, albo coś tam nie trafisz i się pomotasz trochę i tam stracisz trochę czasu na to, żeby trafić ten bieg dobrze. Dodatkowo jeszcze możesz mieć na początku taką tendencję, że zmieniając bieg spojrzysz na dźwignię w dół na rękę, a tu ci się coś lewa ręka zacznie żyć własnym życiem. Więc naprawdę skrzyżowanie to nie jest dobre miejsce na zmianę biegu. Jeżeli stoisz wcześniej bezpośrednio tuż przed skrzyżowaniem i robi się zielone światło, czy tam masz wolne i ruszasz na jedynce, to jeśli skrzyżowanie jest duże, to z jedynki na dwójkę to ten bieg zmień. Raz, że to jest łatwa zmiana biegu i ciężko się pomylić. A dwa, że no już lepiej zmienić bieg na skrzyżowaniu niż przepiłować na wysokich obrotach 20 na godzinę przez całe skrzyżowanie. Więc, ale i tak staraj się włączyć tę dwójkę zawsze przed skrzyżowaniem. Staraj się i to się powinno prawie zawsze udać. Natomiast no, jeżeli ci się nie uda, jeżeli skrzyżowanie jest malutkie i tak krótkie, że no nie ma miejsca przed, no to już przejedź je i zrób dwójkę za skrzyżowaniem, bo to jest, jeżeli skrzyżowanie jest tak małe i tak ciasne, że nie zdążysz tego zrobić przed, no to już takie małe skrzyżowanie możesz na jedynce przejechać i zrobić zmianę biegu za skrzyżowaniem. Jeżeli skrzyżowanie jest większe i nie zdążysz zrobić tej jedynki, tej dwójki przed wjazdem na skrzyżowanie, no to już zmień na skrzyżowaniu. Ale z dwójki na trójkę już nie musisz nigdy. Na dwójce każdym samochodem możesz już jechać nawet do 40 na godzinę, bez przekroczenia obrotów, granicy jazdy energooszczędnej, więc z dwójki na trójkę nigdy nie zmieniać, też z trójki na czwórkę, czy w ogóle już wyższych zmian biegów powyżej dwójki nie rób na skrzyżowaniu, bo zamulasz po prostu wtedy. Zamiast przyspieszyć i zjechać z tego skrzyżowania jak najszybciej, to zamulasz, puszczasz gaz i coś tam mieszasz. Jeszcze jak ci się uda dobrze, no to super, ale jak ci się coś tam nie trafi, no to czasami to prawie się zatrzymasz na tym skrzyżowaniu, bo no ledwo ruszyłeś i mała prędkość i tutaj teraz na tym, z tym ściśniętym sprzęgłem. Nie. Nie zmieniamy biegów na skrzyżowaniach. Czyli z reliktów przeszłości odpada nam zakaz kręcenia kierownicą w trakcie stania samochodu. Kręcimy spokojnie, nie przejmujemy się, ale mimo wszystko, mimo że upłynęło tyle lat i że skrzynie biegów już się nie blokują, nie klinują, nie psują tak w ten sposób, nie zmieniamy biegów na skrzyżowaniach. Tylko naprawdę wyjątkowo, bardzo wyjątkowo staramy się tego unikać jak najbardziej. Dzięki. Cześć.